Cześć, jestem Michał Chrapek, jestem młodzieżowym reprezentantem Polski. Oglądacie Extra Time. Ofensywny pomocnik, żeby mógł zagrać taką prostopadłą piłkę, naprawdę musi dostać ruch od swojego kolegi zespołu. Dla mnie ten ruch to jest naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent sukcesu, bo jeżeli taki ruch wykona się w dobrym momencie, to podanie piłki naprawdę nie jest jakimś problemem na tym poziomie, także wydaje mi się, że najważniejszy jest ruch bez piłki. W jakich momentach? No powiem tak, no, na pewno na połowie przeciwnika. Wtedy wiadomo, można zaryzykować, tą piłkę rzucić, także czy podać ziemią, także wydaje mi się, że na połowie przeciwnika naprawdę można dużo ryzykować i no momentach, jakich momentach, no yy, na boisku jest naprawdę mało czasu, żeby podjąć decyzję, także zawodnik po prostu, po prostu albo zagra, albo nie, także momenty, no musi po prostu wyczuć najlepszy moment, tak? Yy, musi wiedzieć, kiedy uspokoić grę, a kiedy po prostu może sobie pozwolić na podanie prostopadłe, także wydaje mi się, że tak jak już powiedziałem wcześniej, boisko naprawdę weryfikuje i na boisku rzeczy różne się dzieją, tak, także wydaje mi się, że, że tak naprawdę na boisku dopiero wychodzą wszystkie schematy, nieschematy, które ćwiczymy na treningach. Ci bardziej doświadczeni zawodnicy są już z tą ligą obyci, z tymi meczami obyci, także oni z wiekiem, można tak powiedzieć, już też trochę nabierają więcej spokoju, tak? Także wydaje mi się, że jest to też w jakimś stopniu kwestia doświadczenia.